Anna stała w progu swojej chaty nad jeziorem, z torbami pełnymi zakupów w rękach, a w środku huczała muzyka, śmiechy i zapach taniego alkoholu. To miał być jej weekend ciszy po ośmiu tygodniach charówki w klinice dentystycznej w Warszawie, gdzie pochylała się nad pacjentami do późnej nocy, a potem jeszcze ogarniała grafik personelu i zamówienia. Czuła, jak kości bolą od zmęczenia, oczy pieką od ekranu komputera, a myśli ważą tonę. Ale teraz, patrząc na te samochody zaparkowane przed domem, samochód brata Michała i dwa obce, coś w niej zamarło. Dlaczego? Bo nikt nie zapytał, nikt nie uprzedził. A klucze dała im z dobrego serca, jak to w rodzinie. Weszła, klucz obracając w zamku, który sama kupiła trzy lata temu, oszczędzając każdy grosz. Rezygnowała z wakacji w Chorwacji, jadła te same kanapki z serem przez miesiące, jeździła starym Fiatem, aż w końcu miała swoją oazę, małą chatkę nad Mazurami z widokiem na wodę, która w nocy srebrzy się jak w bajce, a o świcie złoci jak skarb. Dwa pokoje, kuchnia pachnąca sosną, weranda, gdzie słychać tylko wiatr w drzewach i ptaki, których nazwy nie zna, ale brzmią jak melodia spokoju. To było jej, wywalczone potem i wyrzeczeniami. Klucze dała rodzicom, Janowi i Marii, bo emeryci zasługują na odpoczynek. I Michałowi, swojemu młodszemu bratu, którego chroniła przed szkolnymi dręczycielami, pomagała z lekcjami, kibicowała na meczach piłki nożnej. Dała mu je, gdy dwa lata temu ożenił się z Katarzyną. To był błąd nie Michałowi, ale temu, że Katarzyna przyszła w pakiecie. Katarzyna wkroczyła do rodziny jak królowa, która łaskawie pozwala się podziwiać. Miała dwadzieścia sześć lat, gdy Michał ją przyprowadził, idealne włosy, uśmiech kalkulowany, słowa słodkie, ale z kolcem. Anno, czemu się nie malujesz? To smutne, że tyle pracujesz. Nie boisz się, że mąż cię nie znajdzie, zanim będzie za późno? trzydzieści pięć lat to jeszcze młodo, ale zrób coś z włosami, może pasemka, żebyś nie wyglądała na zmęczoną. Mówiła to z ręką na moim ramieniu, jakbyśmy były bliskie, a Michał śmiał się, rodzice zmieniali temat. A ja czułam w brzuchu ten ciężar, to przeczucie, że coś jest nie tak, ale nie mogłam wskazać palcem. Więc milczałam. Bo Michał ją kochał, czy myślał, że kocha. Bo rodzina pomaga rodzinie. Bo chata stała pusta w weekendy. Jakiż to problem podzielić się? Tego piątku, po oddaniu ostatniego raportu w klinice, poszłam na zakupy wolno, jak na urlopie. Świeży makaron, sos marinara, pierś kurczaka z cytryną i ziołami, chrupiący chleb, butelka czerwonego wina droższa niż zwykle, czekolada gorzka z solą morską. Nawet szampon i żel pod prysznic z wyższej półki, bo byłam bez i myłam włosy mydłem jak nastolatka. Jazda była idealna, wrzesień, słońce topiące się w horyzoncie, okna otwarte, światło miękkie, łagodne. Już smakowałam to wino, czułam deski werandy pod bosymi stopami. A potem zobaczyłam światła wszystkie zapalone, jakby wołali o pomoc. Trzy auta stłoczone na parkingu.
Muzyka dudniąca z drogi, bas wibrujący w kościach. Siedziałam w aucie minutę, ręce na kierownicy, próbując zrozumieć. Michał nie wspomniał o przyjeździe. Nikt nie zadzwonił, nie napisał. Miesiące temu prosiłam grzecznie, dajcie znać, gdy będziecie używać. Wszyscy kiwali głowami. Muzyka uderzyła, gdy podeszłam. Pukałam, nic. Mocniej, kostki bolały. Więc klucz. Zapach wyskoczył, alkohol, perfumy, pot, tłum w miejscu na samotność. Dziesięć osób w salonie. Katarzyna przy kuchni, drink przelewa się w dłoni, już chwiejna. Jej rodzice na kanapie, stopy na stoliku. Kuzyni, ciotki, wujkowie, których nie znałam, rozsiani. Butelki piwa pocą się na blatach, które sama odnawiałam. Wino plami stolik babci. Ktoś przywiózł głośniki, nie moje. Gdy muzyka ucichła, ktoś wyrwał kabel, widząc mnie wszyscy spojrzeli. Oczekiwałam wstydu, przeprosin. Zamiast tego irytacja, jakby to ja wtargnęła. Twarz Katarzyny czerwona, oczy szkliste. Co ty tu robisz? Nie, przepraszamy, Anno. Tylko oskarżenie. To mój dom, Katarzyno, głos spokojny, choć serce waliło. Co wy tu robicie? Zaśmiała się, głowa w tył, jakby żart roku. Mamy klucz, więc przyjeżdżamy, kiedy chcemy odpocząć. Rozejrzałam się, rodzice jej unikali wzroku, krewni gapili się jak na spektakl. Zakupy w aucie, lody topnieją. Przyjechałam odpocząć. Musicie skończyć dziś i jechać. Wybuch natychmiastowy. Wszyscy gadają naraz, fala oburzenia. Poważnie? Dopiero przyjechaliśmy. Nie możesz nas wyrzucić. Ale Katarzyna najgłośniej. Odwróciła się do rodziny, krzycząc, po co ta głupia pijawka tu jest. Potem na mnie, wynoś się, zanim cię wyrzucimy. Pijawko. Pijawką nazwała mnie w moim domu, po tym jak opłaciłam ich ślub, czynsz, auto, życie przez dwa lata. Uśmiechnęłam się nie wiem skąd, może instynkt, by nie pokazać, jak boli. W głowie już liczyłam, rozumiałam. Dobrze, powiedziałam. Wychodzę. Odchodząc, rzucali słowami jak kamieniami, pijawka, samotnica, stara idiotka. Słowa, których nie powtórzę, by upokorzyć, zmiażdżyć. W aucie ścisnęłam kierownicę, aż kostki zbielały, pojechałam czterdzieści minut do mieszkania w Warszawie. W domu schowałam zakupy metodycznie, zrobiłam herbatę miętową, usiadłam przy stole, ręce na kubku i zaczęłam rachunki.
Ślub dwa lata temu. Michał prosił nieśmiało, chcieli coś specjalnego, ale brak pieniędzy. Rodzice na emeryturze nie dadzą rady. Pomogłam, czek na siedemdziesiąt tysięcy złotych. Katarzyna spojrzała miło i od razu pokazała hotele w Bali na miesiąc miodowy. Potem czynsz, rok temu Michałowi obcięli prowizję w sprzedaży. Katarzyna nie pracowała, oznajmiła, że nie jest do roboty, tylko do życia. Dwa, trzy miesiące, obiecał. Pięć tysięcy miesięcznie. Stało się dwanaście miesięcy, sześćdziesiąt tysięcy przelewane landlordowi, a ja sobie powtarzałam, ostatni raz. Konto awaryjne gorsze. Dałam Michałowi dostęp na prawdziwe kryzysy, ale patrzę wypłaty, tysiąc tu, tysiąc pięćset tam. Niespodziewane wydatki, mówił mgliście. Sto tysięcy wyciekło przez dwa lata. I auto na ślub. Przejęłam raty Katarzyny tysiąca dwieście miesięcznie, prawie trzydzieści tysięcy zero, by jeździła czymś ładnym, nazywając mnie pijawką. Trzy razy liczyłam, bank, arkusze, pamięć. Ponad dwieście tysięcy złotych, może bliżej dwustu dwudziestu z drobiazgami kolacje, meble, prezenty. Skończyłam herbatę, otworzyłam app bankową, anulowałam przelew czynszu, raty auta. W sobotę rano do banku. Pani Ela, menadżerka od lat, uśmiechnęła się. Usunąć kogoś z konta awaryjnego. Kogo? Michała Nowaka, brata. Palce po klawiaturze. Gotowe. Pięć minut i pępowina finansowa odcięta. Wróciłam, czekałam. Nie dzwoniłam. Nie pisałam. Zobaczyć, ile potrwa, nim zauważą, że strumień wyschnął. Sześć dni. Piątek po południu, telefon, Michał. Odebrałam po trzecim. Co się stało? Od razu oskarżenie, głos napięty. Dlaczego landlord nie dostał czynszu? Bo nie płacę więcej. Cisza gęsta. Anulowałam też dostęp do konta i raty auta Katarzyny. Oszalałaś? Co z tobą? Wrzeszczał. Nic. Jestem przy zdrowych zmysłach. Podziękuj żonie. Wyrzuciła mnie z własnego domu. Pamiętasz? Rozłączył się. Trzydzieści sekund Katarzyna dzwoni. Nie odebrałam. Siedem razy w dziesięciu minut. Potem S M S Y, chciwa. Egoistka. Mściwa. Jak możesz rodzinie? Jesteś okropna. Pójdziesz do piekła. Czytałam i śmiałam się głośno na kanapie, tupet imponujący.
Pół godziny później mama. Anno, co się dzieje? Michał dzwonił, zdenerwowany. Opowiedziałam wszystko. Chata, impreza, słowa, pieniądze przez dwa lata, brak szacunku. Mama milczała długo. Potem, Anno, zrozum pozycję brata. Kocha żonę. Katarzyna jest czasem humorzasta. Ustąp, by nie było konfliktu. Nie wierzyłam. Matka każe mi akceptować obelgi dla spokoju. Mamo, to o szacunek. Jeśli Katarzyna nie szanuje, ale bierze pieniądze, odcinam. Ale Anno. Rozłączyłam się. Bolało, ale nie mogłam słuchać. Następny piątek pojechałam do chaty. Ślusarz czekał, zmienił zamki, nowy zamek, system z kamerami. Nikt więcej nie wejdzie. Nie Michał z Katarzyną. Nawet rodzice. Wybrali stronę. Weekend sam na sam najspokojniejszy od lat. Ugotowałam makaron, wypiłam wino na werandzie, patrzyłam, jak słońce topi wodę w złocie i oddychałam wreszcie. Środa wieczorem, pukanie do mieszkania. Przez wizjer, mama, tata, Michał. Brak Katarzyny mądrze. Usiedli przy stole, cisza dusi. Michał, Anno, rozumiem, dlaczego jesteś zła. Porozmawiałem z Katarzyną, przeprosi, ale tylko jeśli oddasz wszystko, czynsz, raty, konto. Zaśmiałam się, absurd doskonały. Nic nie oddam. Mama załamana, tata patrzył w stół. Pokazałam S M S Y od Katarzyny. Stara panna, bezużyteczna, zazdrosna, brzydka, potrzebuje operacji, gorzka, puste życie. Twarze im się zmieniły. To myśli o mnie twoja żona. I mam płacić za jej życie. Cisza. Decyzja podjęta. Nie wspieram was. Michał wstał, dobrze, jak chcesz. Wyszli. Tata nie powiedział słowa. Dwa tygodnie później mama, landlord wyrzucił Michała i Katarzynę. Wprowadzają się do nas. Dobrze, dziękuję za info. Żal mi było rodziców, ale wybrali. Prosili o akceptację braku szacunku. Teraz konsekwencje. Dwa miesiące minęły. Praca kwitła, tylko dentystyka, pacjenci, dom o normalnych godzinach. Weekendy moje. Chata, azyl prawdziwy. Potem mama dzwoni, głos zmęczony. Anno, muszę porozmawiać. O Katarzynie. Jestem wykończona jej obecnością. Jest niemożliwa. Opisała koszmar, narzekania na jedzenie, meble, temperaturę, T V, oddech, żądania drogich zakupów, każe tacie przesuwać meble mimo pleców, reorganizować garaż w zimie, mamie przestawiać szafki mimo ciśnienia, krytykować gotowanie, traktować jak służącą. Co Michał mówi? Broni jej. Mówi, że nie rozumiemy, że zestresowana, być cierpliwym. Wy pozwoliliście. Sami rozwiążcie. Anno, proszę.
Rozłączyłam się. Dwa miesiące więcej cztery od odcięcia. Kwitnę. Zaoszczędziłam tyle, patrzę na nowe auto odkładane latami przez dawanie Michałowi. Śpię lepiej, jem lepiej. Praca najlepsza, bez rozproszeń. Pewnego dnia recepcjonistka, rodzice w poczekalni. Spotkaliśmy się w kawiarni. Wyglądali starzej, zmęczeni. Mama, Michał i Katarzyna się rozwodzą. Postawiłam kubek. Co? Katarzyna nieszczęśliwa po zmianach. Zła, że bez twoich pieniędzy. Nienawidzi mieszkania z nami. Życie pogorszyło się po odcięciu. Tata powiedziała Michałowi, że jest bezwartościowy, nie zapewnia, niegodny. Co Michał? Złożył pozew tydzień temu. Kiwnęłam, dobrze. Najmądrzejsza decyzja. Nie kłócili się. Wyglądali zmęczeni, jakby zrozumieli. Kilka miesięcy później rozwód sfinalizowany. Katarzyna wróciła do rodziców w małym miasteczku, przestała pluć jadem online. Dwa miesiące po Michał nowa praca. Mama, dobra, zarabia świetnie, więcej niż kiedykolwiek. Strata Katarzyny to pobudka. Super, szczerze. Przeprowadził się sam. Robi dobrze. Byłam dumna. Czasem trzeba stracić wszystko, by docenić. Cisza potem. Pracowałam, jeździłam do chaty. Odbudowałam z rodzicami, przeprosili, przyznali rację o Katarzynie, że powinni zareagować. Wybaczyłam rodzice, też manipulowani. Z Michałem S M S Y, proste jak praca, życie. Nigdy nie prosił o kasę. Sześć miesięcy po rozwodzie mama, Katarzyna chciała wrócić do Michała. Poważnie? Dzwoniła, że błąd, tęskni, chce naprawić. Co Michał? Odmówił. Nie chce z nią nic. Most spalony. Uśmiechnęłam się, brawo. Nie przyjęła dobrze. Dzwoniła, pisała, przyszła pod blok. Groził policją. Desperacka. Zrozumiała, co straciła. Michał ma dobrą robotę, szczęśliwy, a ona rzuciła za lepsze. Tydzień później nieznany numer. Anno, to Katarzyna. Prawie rozłączyłam, ale ciekawość. Czego chcesz? Pomocy. Wiem, byłam okropna, ale pomóż mi wrócić do Michała. Nie słucha. Może ty? Zaśmiałam się szokowana. Prosisz mnie o pomoc po wszystkim. Popełniłam błędy, ale należymy do siebie. Byliśmy szczęśliwi. Nie byliście. Traktowałaś go jak śmiecia. Nie pracowałaś, wydawałaś jego i moje pieniądze. Obraziłam mnie w domu. Nazwałaś imionami. Posty o nim online. A teraz pomoc. Cisza. Przypomnę, pijawką mnie nazwałaś. Wyrzuciłaś z własnego domu.
S M S Y, stara panna, bezużyteczna, zazdrosna, brzydka, operacja potrzebna, gorzka, umrzesz sama. Jesteś zgorzkniała, bo samotna, syknęła, pokazując prawdziwą twarz. Może jestem samotna, ale wolę to niż kogoś jak ty. Rozłączyłam się. Ostatni raz o niej. Słyszałam od mamy, spotyka się z jakimś Pawłem, pijakiem i narkomanem, według jej matki. Wygląda fatalnie, przytyła, włosy w nieładzie, nieszczęśliwa. Żal mi było trochę, ale głównie, sama sobie zgotowała. Myślała, że lepsza może traktować ludzi byle jak, bez konsekwencji. Że pieniądze zawsze będą, ludzie ustąpią, popłynie na urodzie i postawie. Myliła się. A ja? Świetnie. Dentystka, kocham pracę. Chata weekendami. Spotykam się z Andrzejem, nauczycielem z tej samej szkoły co dziewczyna Michała, Olga. Przedstawili nas na zbiórce szkolnej, zaiskrzyło. Zaoszczędziłam, kupiłam nowe auto Skodę, moją, spłaconą. Planuję podróż do Włoch. Z rodzicami dobrze. Z Michałem lepiej niż latami. Spotkaliśmy się u rodziców na obiedzie. Jak się masz? Dobrze, naprawdę. Awans, pieniądze. I Olga prawdziwa. Cieszę się. Potem, Anno, przepraszam. Za to, jak Katarzyna cię traktowała. Za branie pieniędzy bez wdzięczności. Za brak obrony. Miałaś rację, byłem idiotą. Łzy cisnęły, ale wybaczam. Przytuliliśmy się. Było dobrze. Nauczyłam się, hojność dobra, ale wyzysk to nie miłość, to autodestrukcja. Rodzina ważna, ale szacunek ważniejszy. Szczególnie własny. Czasem odcinasz, by chronić, nawet gdy boli, gdy mówią, że źle, gdy dusi. Tamta noc, gdy uśmiechnęłam się do Katarzyny i wyszłam, zmieniła wszystko. Nie słabość, siła, rozpoznać wartość, powiedzieć nie, odejść od tych, co widzą w tobie bankomat z pulsem. Czasem najłagodniejsze dla siebie przestać być łagodnym dla tych, co nie zasługują.